No ładnie się wczoraj bawili. Puste ulice, okropna pogoda. Świetny dzień, żeby pograć w Pokémon Go, ponieważ w tym momencie trwają jeszcze dwa eventy naraz. Event z darmowymi inkubatorami i zwiększoną szansą na wyklucie baby Pokémonów oraz event ze starterami z pierwszej generacji. W tym momencie mam jeszcze do wychodzenia jedno dwukilometrowe jajko i będę już wkładał te wszystkie pozostałe pięciokilometrowe jajka do inkubatorów. To, jaki Pokémon wykluje się z jajka, jest determinowane w momencie zebrania tego jajka, a nie w momencie wyklucia jego. Czyli jeśli teraz zbiorę dziewięć jajek w trakcie trwania eventu, podczas którego jest zwiększona szansa na wyklucie Togepi, Pichu, Smoochuma i tak dalej, baby Pokémonów, to nawet jeśli wykluję te jajka za tydzień albo za miesiąc i tak dalej, będzie większa szansa na to, że będą w nich baby Pokémony. W międzyczasie trwa oczywiście event ze starterami, jest zwiększony spawn Bulbasaura, Charmandera, Squirtla oraz ich ewolucji. Zobaczcie, na nearby'u dwa Bulbazaury, jeden Ivysaur, trzy Charmandery, wszędzie jest pełno tych Pokémonów. Także liczę na to, że dzisiaj na koniec tego odcinka uda mi się zdobyć Charizarda, Venusaura i Blastoise'a. Charmander. No chodź tu, ty mały skurczybyku. O! Dobra, złapał się. Oj, od razu Bulbasaur. Dobra, jest, jest dwukilometrowe jajko. Wow, Igglybuff! Nie sądziłem, że już kurczę z tego pierwszego jajka wykluje się jakiś nowy baby Pokémon. Dobra, wkładam tutaj te pozostałe jajka wszystkie do inkubatorów. No i teraz tylko przejść pięć kilometrów. Możliwe, że z części tych jajek już teraz wyklują się Pokémony z drugiej generacji, ale część z nich na pewno jest jeszcze starymi jajkami, które zdobyłem przed update'em. No nie szkodzi w sumie, bo jak widzicie, mam jeszcze kilka inkubatorów wolnych, także jajka, które zaraz zbiorę, nowe jajka, wsadzę do tych inkubatorów i też się wykluję dzisiaj. I z tych właśnie jajek będzie bardzo, bardzo duża szansa, że będą to po prostu baby Pokémony z drugiej generacji. Dobra, kolejny Bulbasaur. Wiecie co, zobaczę sobie w ogóle, ile jeszcze mam tych Bulbasaurów, Charmanderów i Squirtli do złapania. Oj dużo, oj dużo, nie wiem, czy dzisiaj <laughs> ewoluuję wszystkie te trzy Pokemony, ale spróbujemy, co? No najwięcej mi brakuje w sumie cukierków do Venusaura, około siedemdziesięciu. Ale tu dużo Clefairy. O, jeszcze medal, pięćdziesiąt złapanych Pokemonów typu wróżkowego. Może część z was się zastanawia, dlaczego moim buddy jest Chansey, skoro to jest taki słaby Pokemon. Nie wiemy, kiedy wejdzie druga generacja Pokemonów. Może będzie to za miesiąc, może będzie to za dwa miesiące, a może dopiero na wiosnę. Ale kiedy już wejdzie, to ewolucja Chansey Blissey będzie jednym z najmocniejszych defensywnych Pokemonów, jeśli nie najmocniejszym defensywnym Pokemonem w całej grze. Lepszym nawet od Snorlaxa. Także ja już teraz po prostu zbieram cukierki do ewolucji Chansey po update'cie, w którym wejdzie druga generacja. Mieli zwiększyć ilość dzikich Pokemonów w trawiastych, leśnych terenach, no bo to jest logiczne, że w lesie powinno być więcej Pokemonów.
niż na przykład w mieście. To samo na wsi powinno być więcej Pokemonów niż w mieście, zwłaszcza takich Pokemonów typu powiedzmy trawiastych, ale okazuje się, że nie do końca tak to działa, ponieważ rzeczywiście Niantic zwiększył spawn dzikich Pokemonów w terenach leśnych, ale tylko tych terenach leśnych, które są oznaczone na mapach Google'a, a do tego są na nich zaznaczone ścieżki piesze na takiej stronce, która nazywa się bodajże Open GeoMap, coś takiego. Także jeśli w swojej okolicy macie jakiś park, las i nie występuje tam wcale więcej Pokemonów, to koniecznie wejdźcie na tą stronkę, gdzieś tu podaję do niej nazwę i po prostu dodajcie tam ścieżkę pieszą na mapie. Po jakimś czasie, jak Niantic zupdate'uje swoją bazę danych, to w tym miejscu powinno występować więcej Pokemonów. Ale nie gwarantuję, że to na sto procent będzie działać. Widziałem to na kanale Trainer Tips, a ten kanał jest rzeczywiście naprawdę wiarygodnym źródłem informacji. Właśnie zauważyłem, że pomimo tego, że ewidentnie jestem w czymś w rodzaju lasu, to ten teren nie jest zaznaczony na mapie Pokémon Go jako zielony, czyli jako las. No i z tego powodu nie występuje tu zwiększona ilość Pokémonów. Także ten cały patent Nianticu ze zwiększeniem ilości Pokémonów na terenach leśnych i tak dalej, no po prostu umówmy się, nie zawsze to działa. O dobra, wykluwa się moje sześć pięciokilometrowych jajek. Pierwsze jajko Horsea. Powiem wam, że nawet się cieszę wbrew pozorom, bo w drugiej generacji wchodzi nowa ewolucja Seadry Kingdra, która będzie dosyć silna, także przydadzą mi się na pewno te cukierki. Eevee, ta sama sytuacja. Umbreon, Espeon, Mankey, no dobra, lecimy dalej. Magnemite, Ponyta, nie najlepiej, ale jeszcze zostało jedno jajko, może chociaż w tym ostatnim jajku będzie jakiś fajny Pokémon, najlepiej baby Pokémon z drugiej generacji. Wow, Porygon! Nie mam jeszcze Porygona, to jest mój pierwszy Porygon. Też wchodzi jego ewolucja w drugiej generacji, jest to Porygon dwa. Ale i tak mam jeszcze za mało w sumie cukierków, żeby go ewoluować, jak wejdzie druga generacja. No, zawsze jest to jakiś początek, dobry start. Kurczę, szkoda, że nie wykluł mi się żaden kolejny baby Pokémon z tych jajek. Nie udało mi się jeszcze złapać zbyt dużo starterów. Co dziwne, może byłem w takim po prostu miejscu, gdzie nie występowały za bardzo te startery. Idę w jakieś bardziej uczęszczane miejsce w mieście i tam na łapie tych starterów w międzyczasie odpalam kolejne jajka. Może tym razem wykluję się coś z drugiej generacji. Jestem strasznie głodny. Już jest po piętnastej. Zaraz zacznie robić się ciemno. Idę zjeść obiad i na dzisiaj wystarczy. Jutro pójdę do zegarmistrza, bo dzisiaj jest nowy rok, co wszędzie sklepy zamknięte, żeby mi wymienił baterię w moim Go Plusie. Jutro i pojutrze jeszcze trwa event, to postaram się powykluwać jajka i połapać startery i po prostu nagram wam ewolucję Pokemonów na koniec. Dla mnie będzie w międzyczasie dwa dni przerwy, a dla was cały czas trwa ten sam filmik.
No nie był to może zegarmistrz, ale baterię w Pokémon Go Plusie wymienił, także coś tam jutro połapię sobie i powykluwam w drodze do pracy i z pracy. Kurde, totalnie nic nie widać nocą, zobaczcie, masakra. Kurde, ale dzisiaj zimno. Swoją drogą, ten obrazek pokazuje wam, dlaczego Pokémon Go Plus jest dobre dla kierowców. Nie wiem, co się złapało, ale mam nadzieję, że to był Bulbasaur albo Squirtle, bo przed chwilą tu jakiś widziałem. Jakby coś, to stoję na parkingu, nie robię żadnych <laughs> chorych akcji podczas prowadzenia. Wszystko trzeba robić z głową po prostu. Nie mam czasu łapać Pokemonów ręcznie, bo spieszę się do pracy, ale próbuję coś tam łapać Go Plusem, nie jest tak źle, powiem wam. Z jajek pięciokilometrowych wykluły mi się Diglett, Krabby, Oddish i Rhyhorn. No zdecydowanie nie takie Pokemony, jakich oczekiwałem. Jest to dla mnie fascynujące, że pomimo tego, że szansa na wydropienie baby Pokemonów była w tym evencie zwiększona, to i tak nie wydropiłem żadnego, nie licząc tego Igglybuffa na początku. W sumie zostało mi jeszcze niewyklute jedno dziesięciokilometrowe jajko, do którego mam do przejścia jeszcze cztery kilometry. Także myślę, że może jeszcze dzisiaj wieczorem uda mi się wykluć to jajko i wstawię wam na koniec odcinka, co z niego się wykluło. Jeśli chodzi o te ewolucje starterów, to spróbuję jeszcze do wieczora coś pozbierać, bo chciałbym, żeby ten odcinek był na YouTubie dzisiaj wieczorem. Teraz sobie zrobimy jeszcze ewolucję Pokemonów, których cukierki udało mi się zebrać w międzyczasie. Jest to Mankey, dopiero mój pierwszy Primeape, nowy wpis w Pokédexie i moveset Low Kick, Cross Chop, najlepszy moveset dla Primeape'a. Druga ewolucja, na którą czekałem bardzo długo, w końcu zebrałem Candy do mojego Magikarpia, także zobaczcie, Pierwszy Gyarados w Pokédexie i niestety moveset Bite Twister jest to najsłabszy moveset Gyaradosa. Ten charge move jest trzy razy słabszy niż jego najlepszy charge move Hydro Pump, ale liczy się, że w końcu mam Gyaradosa. Nareszcie udało mi się również ewoluować Nidorino w Nidokinga i kolejny wpis w Pokédexie. Nidoking ma ataki Fury Cutter i Earthquake. Zaraz zobaczę, czy to jest najlepszy moveset. Earthquake jest najlepszym charge move'em, ale Fury Cutter jest tym słabszym z dwóch fast move'ów. Kolejna ewolucja Poliwhirl w Poliwratha. Kolejny wpis w Pokédexie. Ataki Bubble Submission. Zaraz sobie zobaczymy na te ataki. Bubble jest to lepszy z fast ataków, a Submission niestety ten słabszy. Lepiej by było, gdyby miał Hydropompę. I został mi jeszcze jeden ciekawy Pokémon do ewoluowania, jest to Rhyhorn. W końcu będę miał Rhydona. W sumie mam już cukierków na prawie że dwie ewolucje Rhyhornów, ale wstrzymywałem się z tym jeszcze do filmiku. Generalnie Rhydon jest jednym z najsilniejszych obecnie Pokémonów. Ataki Rock Smash i Earthquake. Nie jest to najlepszy moveset, najlepszy moveset Rhydona to Mud Slap i Stone Edge. No ale tak jak mówiłem, dosłownie brakuje mi dwóch albo trzech cukierków do ewoluowania kolejnego Rhyhorna z dobrym I V, także nie przejmuję się tym w ogóle. No i to są te ewolucje, które udało mi się zrobić. Teraz idę do pracy. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze wieczorem wykluć to dziesięciokilometrowe jajko i ewoluować chociaż jednego startera do końca. Oglądajcie dalej. Byłem właśnie na przerwie obiadowej i wykluwa mi się w końcu to dziesięciokilometrowe jajko. <laughs> Wow, Elekid. Kurczę, pierwsze jajko, które wyklułem w tym filmiku, to był Baby Pokémon. I ostatnie też Baby Pokémon, także jednak szczęście mi dopisało. Super. Brakuje mi jeszcze tylko kilku cukierków do Charmandera. A tutaj jak na złość, zobaczcie, trzy Squirtle, a Charmanderów brak. Jest, mam go, mam go, to był ostatni Charmander, którego potrzebowałem. W końcu mam dość cukierków, żeby ewoluować wszystkie startery. <laughs> Kurde, zaczyna się śnieżyca. No cholera, idę do domu. W końcu je mam. W końcu właśnie ewoluowałem. Venusaur, Blastoise, Charizard. Póki co są to Pokemony, których zdobycie kosztowało mnie chyba najwięcej wysiłku w całej mojej historii grania w tę grę. Niedziela, poniedziałek, wtorek, środa. Cztery dni kręciłem ten odcinek. <laughs> Jestem zmęczony. Zostawcie łapkę w górę i koniecznie subskrybujcie mój kanał.